Jesteśmy w miejscu, w którym kiedyś stała Wielka Synagoga, właśnie dokładnie w tej części. Chciałam Cię zapytać, jakie są Twoje osobiste powody, dla których tu jesteś w Warszawie teraz, na obchodach 80-lecia i właściwie dlaczego wspierasz ten projekt o synagodze też?
Wiesz, ja przyjeżdżam do Warszawy głównie z pamięcią, raczej niż z teraźniejszością, dlatego mamy wiele wspomnień rodzinnych i tak dalej, związanych choćby z tym, że mój dziadek mieszkał tutaj niedaleko na Bielańskiej 8 i my mieszkaliśmy też niedaleko stąd, także cała ta dzielnica jest bliska nam bardzo. Wyobraź sobie, że mój pradziadek, czyli ojciec mojego dziadka, który właśnie mieszkał na Bielańskiej 8, był notariuszem. Był właściwie chyba pierwszym żydowskim notariuszem w Warszawie i podpisał akt założeniowy w synagogi Nożyków. No i to tam figuruje, ten jego podpis, Szymon Landau.
Projekcję synagogi pokazujemy od 2018 roku. Od początku wspierasz ten projekt razem z Ireną Pletką i z innymi osobami, z miastem tutaj. Jest bardzo wiele osób wkoło, z Piotrem Wiślickim między innymi. Co spowodowało, że postanowiłeś <laughs> wziąć udział w tym projekcie?
Warszawa była zniszczona, nieistniejąca, prawda? Jeżeli coś chcemy ludziom pokazać, co tu było, jak to było, jak oni żyli, gdzie żyli, co robili, no to Wielka Synagoga jest czymś w rodzaju takim centralnym punktem tego życia, prawda? I tak samo jak mamy jej model w Muzeum Polin, tak samo twój pomysł, pokazanie jej na żywo niemalże, uważam, był czymś zupełnie nadzwyczajnym i wartym rozpropagowania. Także kiedy Piotr przyprowadził nas tu na plac w jakimś potwornym mrozie zresztą, się zaziębiliśmy się wtedy wszyscy, i pokazał nam, jak to będzie wyglądało, no to już więcej nie trzeba było mówić, bo to było tak imponujące. No i od tego czasu mi się wydaje, że to jest coś, co trzeba kontynuować i jest naprawdę szkoda, że nie możemy tego pokazywać 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
No pierwszy raz, kiedy to udało się zrealizować ten twój szalony pomysł, to wydawało się, że jeden raz zrobimy i na tym będzie koniec, dlatego że to jest bardzo przedsięwzięcie wymagające ogromnego wysiłku, dużo pracy, dużo pieniędzy, dużo zabiegania u różnych urzędów o to, żeby to wsparli, bo trzeba wygasić światła na ulicy, trzeba wygasić światła na wieżowcu i trzeba ugłaskać urzędników, żeby zechcieli wpuścić tam do siebie, żeby można było projektory ciężkie postawić. Więc wydawało się, że tyle wysiłku na jeden raz wystarczy, ale z drugiej strony przygotowanie tego mappingu, no to była fantastyczna praca i szkoda było ją Tylko jeden raz pokazać i tak udało się nam to pokazywać aż 4 razy i bardzo jestem z tego dumna, że ta synagoga może się pokazywać, powstawać na nowo i okazywać się w takiej pełnej krasie na tym lustrzanym budynku błękitnego wieżowca, który w zasadzie nie ma prawa przyjąć żadnej tego rodzaju rzeczy. Myślę, że ważne dla tych powtórzeń był komentarz, który jeden z naszych przyjaciół zrobił przy pierwszym pokazie. Mianowicie patrząc na tę synagogę powiedział, powstającą właśnie z gruzów, słuchając Gershona Siroty, potem wiersza Ireny Klepfisz, powiedział: pamięć pokonuje destrukcję i śmierć. A myśmy wtedy dodali jeszcze słowo miłość, ponieważ wydaje mi się, że pamięć z miłością mogą właśnie tak wiele zdziałać.
די ווערטער זײַנען געווידמעט די וואָס זײַנען געשטאָרבן, ווײַל דער טויט איז אַן עונש, ווײַל דער טויט איז אַ שכר, ווײַל דער טויט איז די ענדגילטיקע מנוחה, ווײַל דער טויט איז דער אייביקער צאָרן. די ווערטער זײַנען געווידמעט די וואָס זײַנען געשטאָרבן. באַשערט. די ווערטער זײַנען געווידמעט די וואָס זײַנען געבליבן לעבן, ווײַל דאָס לעבן איז אַ ווילדעניש און זיי זײַנען געווען ווילד, ווײַל דאָס לעבן איז אַן אויפֿוואַכן און זיי זײַנען געווען וואַכיק, ווײַל דאָס לעבן איז אַ בליִען און זיי האָבן זיך צעבליט, ווײַל דאָס לעבן איז אַ געראַנגל און זיי האָבן זיך געראַנגלט, ווײַל דאָס לעבן איז אַ מתנה און זיי זײַנען געווען פֿרײַ זי אָנצונעמען. די ווערטער זײַנען געווידמעט די וואָס זײַנען געבליבן לעבן. באַשערט.
Te słowa są dedykowane tym, którzy umarli, bo śmierć jest karą, bo śmierć jest nagrodą, bo śmierć jest ostatecznym odpoczynkiem, bo śmierć jest wieczną furią. Te słowa są dedykowane tym, którzy umarli. Baszert. Te słowa są dedykowane tym, którzy przeżyli, bo życie to dzicz, a oni byli dzicy, bo życie to przebudzenie, a oni byli czujni, bo życie to pora kwitnienia, a oni rozkwitli, bo życie to walka, a oni walczyli, bo życie to dar, a oni mogli go przyjąć. Te słowa są dedykowane tym, którzy przeżyli. Baszert.
These words are dedicated to those who died, because death is a punishment, because death is a reward, because death is the final rest, because death is eternal rage. These words are dedicated to those who died. Bashert. These words are dedicated to those who survived, because life is a wilderness and they were savage, because life is an awakening and they were alert, because life is a flowering and they blossomed, because life is a struggle and they struggled, because life is a gift and they were free to accept it. These words are dedicated to those who survived. Bashert.